I jedziemy. Zadanko na życzenie gdzieś tam w komentarzu się pojawiło, więc bardzo szybko przechodzimy do pracy. Natężenie i potencjał pola elektrycznego. Potencjał. Wzór K Q przez R. Natężenie K Q przez ale R kwadrat. To tak odnośnie wzorów. Pułapka jest tylko taka, że jeżeli chodzi o natężenia pola elektrycznego, czy tam natężenie pola elektrycznego, to jest wielkość wektorowa. Potencjał natomiast to jest wielkość skalarna. Liczy się to na dwa, w pewnym sensie na dwa różne sposoby. W przypadku tego zadania, które jest dosyć proste, jedno chyba z prostszych, albo najprościejsze, jakie gdzieś tam tutaj widziałem, to tutaj, tak jak mówię, no będzie po prostu dosyć szybko i dosyć prosto. Odległość między tymi ładunkami to jest dziesięć. W środku mamy policzyć ten potencjał, natężenie, więc tutaj sobie narysuję punkt. Dam tu plus po to, żeby było wiadomo, w jaki sposób ja teraz znaczę wektory od natężeń pochodzące, znaczy wektory natężeń pochodzące od poszczególnych ładunków. Czyli jeżeli biorę pod uwagę ten punkt, to na ten punkt składają się natężenia pochodzące od tych dwóch ładunków, które są po bokach. Strzałkuje się to identycznie jak siłę między ładunkami dwoma, w tym, z tym, że jeżeli nie ma w zadaniu jakoś tam inaczej, to przyjmujemy, że tu jest ładunek dodatni, czyli jeżeli tu jest ładunek dodatni i A to jest ładunek dodatni, te dwa ładunki będą się zgodnie co do zasady odpychały. Natomiast jeżeli tu jest ładunek dodatni, a w B jest ładunek ujemny, te ładunki będą się przyciągały. I tyle odnośnie liczenia ładunków. Yy, znaczy liczenia, na, strzałkowania może tak, czy też rysowania wektorów natężeń. Yy, liczymy natężenie. To jest wielkość wektorowa, ale kierunek jest ten sam, zwrot jest ten sam. Więc, żeby policzyć wypadkowe natężenie, wystarczy to po prostu dodać E A, dodać E B. Żeby przejść z wektora na wielkość skalarną, no to już mamy gotowy wzór i jedziemy. Czyli E to się równa jedność przez cztery pi. K to jest jedność przez cztery pi epsilon zero epsilon R. Epsilon zero to jest przenikalność próżni, czyli osiem osiemdziesiąt pięć dziesięć do minus dwunastej. Epsilon R z zadania jest jeden. Więc to odnośnie K. Teraz lecimy Q. Q, czyli to jest to Q jeden, Q A, przepraszam, czyli Q jeden, no w naszym przypadku właściwie, przez R kwadrat. Cała długość tego odcinka łączącego A B to jest dziesięć. My mamy w połowie policzyć, więc to jest pięć. pięć, ale centymetrów. Mi są potrzebne metry, więc centymetry na metry to jest pięć razy dziesięć do minus drugiej. I mamy metry. I mamy metry. pięć razy dziesięć do minus drugiej, tylko nawias kwadrat. O tym dobrze by było pamiętać.
Dodać. Znowu tu jest ta stała, czyli cztery pi osiem osiemdziesiąt pięć dziesięć do minus dwunastej razy pół razy dziesięć do minus siódmej przez pięć i tak dalej. Co ważne, tutaj w tym r kwadrat to ma być odległość od ładunku. Rzadko, znaczy w bardzo tych podstawowych zadaniach jest tak jak tutaj, to znaczy, że my liczymy w połowie jakiegoś odcinka, no to jak w połowie to wiadomo, że odległości od tych poszczególnych punktów będą takie same. Dużo częściej się liczy jakieś natężenie pola w, gdzieś w trójkącie na przykład równobocznym, w kwadracie, w trójkącie prostokątnym, bo wtedy dochodzi Wam rozkładanie wektorów na składowe. Tutaj jest, tak jak mówię, bardzo prosto i bardzo szybko, a ze względu na to, że no jest takie zadanie, jakie jest, no tutaj lecimy dalej z tym E. Jedność przez. A tutaj z tymi dziesiątkami, albo może tak, zacznijmy od tego, czyli cztery pi osiem osiemdziesiąt pięć razy dziesięć do minus dwunastej, to sobie zostawiam tu, to jest moje k. Wyciągnięte przed nawias, to oznacza, że tam jest dziesięć do minus siódmej i pół do minus siódmej, czyli razem nam to to półtora do minus razy dziesięć do minus siódmej. I jeszcze ktoś może zapytać, gdzie ten minus się wziął stąd, znaczy gdzie ten minus, który powinien tu stać, bo tak jest w danych. Ten minus jest potrzebny tylko i jedynie w tym momencie akurat do e, oznaczenia e, dobrego zwrotu wektoru, czy tam wektora. O tak. I tylko do tego, czyli ja muszę wiedzieć, że ten wektor będzie akurat w tym momencie szedł do punktu B i to wiem na podstawie tego minusa, no bo jak jest tam minus, to znaczy, że ładunek jest ujemny. Czyli półtora razy dziesięć do minus siódmej e, przez pięć, dziesięć do minus drugiej, tylko że nawias kwadrat. O, ten nawias tutaj to tak średnio potrzebny, ale już nie będzie. Lecimy dalej. Jedność przez cztery pi osiem, osiemdziesiąt pięć, dziesięć do minus dwunastej razy półtora, dziesięć do minus siódmej. I tu sobie robimy kwadracik, czyli dwadzieścia pięć i dziesięć do minus czwartej. Lecimy dalej. Z dziesiątkami robimy jakiś tam porządek i z tą czwórką i dwudziestką piątką też coś możemy powalczyć.
cztery dwadzieścia pięć to jest dziesięć do drugiej i dziesięć do minus czwartej to jest dziesięć do minus drugiej. dziesięć do minus drugiej i dziesięć do minus dwunastej, czyli dziesięć do minus czternastej. To leci nam do góry, czyli to nam robi dziesięć do czternastej, dziesięć do czternastej, dziesięć do minus siódmej, dziesięć do siódmej. Mamy dziesiątki, czwórkę i dwadzieścia pięć załatwione. Zostało nam tak. Półtora, pi, osiem osiemdziesiąt pięć. Coś takiego. No i na pewno wszyscy się zgodzą ze mną, że prościej wbić nawet w kalkulator coś takiego niż, no, niż to, co było wcześniej. No i to jest pół. Pół, no nie do końca pół. Yy, to znaczy, no oczywiście zależy od jednostki, yy, ale, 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 yy, no jak to można powiedzieć, cztery miejsca na przykład, pięćset trzydzieści dziewięć, pół, raz do dziesięć do trzeciej i to jest odnośnie natężenia. Teraz potencjał. Potencjał to jest właśnie V K Q, yy, przepraszam, K Q przez R, R, przez R. Tutaj taka jest różnica, że tam jest R kwadrat, tu jest R. Yy, lecimy. Tylko że to jest wielkość skalarna, czyli ja tu podstawiam jak leci, z plusami, z minusami i tak dalej. Więc jedność przez cztery pi, osiem osiemdziesiąt pięć. Epsilon R jest jeden, czyli no tutaj nam to nie zmienia wartości, razy pół razy dziesięć do minus siódmej przez pięć razy dziesięć do minus drugiej. I już mówię, o co tu chodzi. Chodzi tylko o to, że jeżeli tu mam jeden, to jest dziesięć do minus siódmej, czyli jeden, a tu mam pół, pół. Jeżeli ja to dodam, tak dokładnie mam minus pół. Jeżeli ja to dodam, to mi zostaje pół, więc już, żeby było tak w skrócie, to, to tak to powinno wyglądać. A jeżeli ktoś jakiś wzór chciałby, no to V A dodać V B. Tak, z tym, że tu trzeba uważać, bo tak jak wspomniałem, trzeba ten ładunek podać albo z plusem, albo z minusem, dlatego, dlatego przy natężeniu mam półtora, bo tam pomijam znak ze względu na to, że to jest wielkość wektorowa i znak mi tylko mówi o zwrocie wektora. Natomiast przy natężeniu Nie pomijam tego minusa, czyli daję razem z nim, ze względu na to, że to jest wielkość skalarna. Są dwie różne wielkości, z którymi na początku jest notorycznie niestety problem, jeżeli chodzi o szkołę średnią. Razy. Tutaj trzeba coś z tym zrobić. Mogę sobie zrobić pół dziesięć do minus siódmej, znaczy to mam. I tu mam pięć razy dziesięć do minus drugiej. Ja bym mógł sobie na przykład tutaj pocudować w ten sposób, że pięć razy dziesięć do minus drugiej przerobiłbym, że tak powiem, na pół razy dziesięć do minus trzeciej, czy do minus pierwszej. Raczej do minus pierwszej. To znaczy, tu bym sobie zrobił, tu coś zjadłem chyba. Coś mam takie nieodparte wrażenie. Tu dziesięć do minus dwunastej. Jeżeli chodzi o tu tą stałą epsilon zero. Teraz tak, wracając jeszcze. Zdejmuję jeden ten minus, to znaczy przesuwam ten przecinek tu i to mi robi zero przecinek pięć. Wtedy mam dziesięć do minus pierwszej. Ale jak tu mam dziesięć do minus pierwszej, to sobie to dziesięć do minus dwunastej spiszę. Zaraz zginie przecież. Razy. Razy, razy, razy. Razy dziesięć do minus dwunastej. I teraz tak, tu to skrócę wtedy, bo to będzie jeden. dziesięć do minus siódmej przez dziesięć do minus pierwszej to będzie dziesięć do minus, ale szóstej. dziesięć do minus szóstej. To się równa. dziesięć do minus dwunastej, dziesięć do minus szóstej. Tutaj też coś się z tym pocuduje zaraz, to znaczy to będzie jeden przez cztery pi razy osiem osiemdziesiąt pięć razy dziesięć do minus szóstej przez dziesięć do minus dwunastej, czyli to znowu idzie do licznika, więc mam dziesięć do szóstej. No i znowu, tak jak poprzednio, dużo prościej wbijemy to w kalkulator niż, niż to, co było na samym początku. Oczywiście można, nie, nie mówię, że nie, ale, ale przepraszam Was, ale jestem strasznie zakatarzony, ale tak będzie prościej to obliczyć chyba niż wbijać w kalkulator. Słuchajcie, czyli co? Tu gdzieś jest natężenie, tu gdzieś jest potencjał. No i co? No i tyle. No do usłyszenia.